Hej kochani, witam Was wieczorem z balkonu, nie mam make-upu na sobie, jestem już w bluzie. E, zaraz zrobi się ciemno, ale postanowiłam, że właśnie na balkonie nagram Wam dzisiaj test. Zrobimy sobie test tego, czy faktycznie em, da się zrobić loki na chusteczki aloesowe. Mam tutaj chusteczki aloesowe z Rossmanna, z Alterry, które dobrze znacie na pewno, jeżeli odwiedzacie Rossmanna. I powiem Wam, że średnio mi się sprawdzają do twarzy, bo są strasznie mocno nasączone i niestety, ale podrażniają moją twarz. I są bardzo mocno nasączone. I kiedyś o tym sposobie powiedziała mi Alina Rose, to już było z trzy, cztery, cztery lata temu. Zobaczcie, jak mokre są te chusteczki. Są bardzo mokre. Ona mi o tym sposobie powiedziała i powiedziała właśnie, że jak mi się nie sprawdzają takie chustki, to mogę sobie zrobić z nich loki. I teraz chciałabym, żebyśmy wspólnie postanowili, czy to jest sposób ekologiczny, czy nieekologiczny, ponieważ tak naprawdę marnujemy tutaj papier, marnujemy te chusteczki, wyrzucamy je później, więc niby nieekologiczne, ale z drugiej strony ten aloes podobno odżywia nasze włosy i loki są piękne, nie musimy jej kręcić na ciepło. Więc powiem Wam szczerze, że sama nie wiem, czy to jest sposób ekologiczny, musicie Wy zadecydować, a ja sobie zakręcę włosy. Jutro rano zobaczymy, czy są faktycznie takie ładne. I, no, i zobaczymy, jestem sama ciekawa, czy to się uda. Pierwszy raz w życiu to robię. I też robię to na wyczucie, jeszcze nigdy tego nie robiłam, więc po prostu e, obwijam sobie pasmo włosów wokół chusteczki, o tak, i zawiążę sobie na końcu supeł. Nie wiem, nie wyobrażam sobie, żeby to inaczej zrobić. No, będzie się chyba trzymać. Mam nadzieję, że włosy będą faktycznie takie mm, nawilżone i że loki będą ładne i że będą się ładnie trzymać i że włosy będą odżywione i właśnie takie wygładzone od tego aloesu. Chusteczki bardzo ładnie pachną. Ja żałuję, że się nie sprawdzają u mnie do demakijażu. Dajcie znać, czy u Was się sprawdzają i czy Was podrażniają, czy nie.
If you wait, then I'll wait for you.
Ok, wszystkie włosy są zawinięte. Powiem Wam, że zużyłam dziesięć takich chusteczek. Czytałam w trakcie zawijania skład. Skład jest bardzo dobry. Tutaj w ogóle nie ma alkoholu, nie ma żadnych parabenów, silikonów, parafinów, parafiny. Chusteczki w większości są nasączone naturalnymi, naturalnymi produktami i są do tego wegańskie. Tutaj oczywiście obiecują, że nie podrażniają skórę, ale u mnie podrażniają, więc zobaczymy, czy się sprawdzą. Akurat wszystkie zużyłam, więc widzimy się rano. Jestem bardzo ciekawa tego testu. Cześć kochani, witam się z Wami rano. Jak widzicie, konstrukcja przetrwała noc. Trochę sobie ją teraz popinałam podczas porannego prysznica. Powiem Wam, że spanie było ok, nie było jakoś bardzo niewygodne, bo te chusteczki są miękkie, więc to było spoko. Czułam się troszkę jak w domku na prerii. Nie wiem, czy oglądaliście kiedyś Domek na prerii. Moja siostra na pewno wie, o co chodzi. <laughs> E, o, coś mi się już tutaj rozwaliło, więc jak widzicie, zeszło i to działa. Jak się obudziłam, to mówię do Darka, nie, to chyba nie działa, bo wiesz co, bo te włosy są jeszcze trochę wilgotne. I faktycznie one są jeszcze trochę wilgotne, ale już nie mogę doczekać rezultatów, więc najpierw zdejmę loki z jednej strony.
Chusteczki są już prawie suche, ale moim zdaniem nie będą się nadawały do ponownego użytku, w, w sensie nie, nie są już nawilżone. O, powiem Wam, że jestem nawet pod wrażeniem tych loków, tylko tutaj na górze nie mam zakręconych włosów, bo wiecie, bo już miałam za długie, żeby dokręcić się do samej góry, ale jeżeli macie krótsze włosy, to śmiało możecie je kręcić aż dotąd. Tu jeszcze jeden mokry lok, ale zakręcił się, ale jest mokry, wilgotny. Okej, wszystkie. Loków było chyba dziesięć. Teraz delikatnie je poroz-, y, porozwarstwiam, ale nie będę ich czesać, nie będę ich puszyć. Tak wyglądają loki, są dosyć mocno na razie zbite. Ok, czy sposób z chusteczkami Alterry działa? Na pewno działa. Loki są, są duże, jest ich <laughs> dużo, są błyszczące, widać, że włosy są nawilżone. Um, jestem ciekawa, jak długo będą się trzymały, ale podejrzewam, że u mnie tak dwa dni max loki wytrzymują. Jutro pewnie będą o wiele ładniejsze, jak się trochę poluzują. E, czy warto używać tych chusteczek? Powiem Wam tak, jeżeli kupiliście je i Wam się nie sprawdzają do twarzy, to możecie je zużyć jak najbardziej do loków, ale nie musicie ich kupować specjalnie, e, żeby je nawijać na włosy, ponieważ uważam, że można użyć zwykłych szmatek. Kiedyś Wam pokazywałam loki na paski materiału. Oczywiście wszystkie mm, inne filmy z ekolokami Wam podlinkuję na dole, żebyście zobaczyli inne śmieszne sposoby. E, Możecie użyć zwykłych pasków materiału, a we włosy wetrzeć sobie trochę olejku, który Wam się akurat sprawdza. Jeżeli sprawdza Wam się arganowy, czy kokosowy, czy jakiś inny olejek taki odżywczy, odrobinę tego olejku wetrzyjcie sobie we włosy, czy jakiegoś serum i zawincie na paski. Myślę, że efekt będzie bardzo podobny. Loki są jeszcze wilgotne, więc muszę poczekać, aż się totalnie wysuszą, ale nie wygląda to źle, moim zdaniem całkiem spoko. Mam teraz loki a la pani Gessler. Jak pamiętacie stare filmy, to wiecie, że już takie loki nieraz miałam na głowie, także ja lubię taką zmianę od czasu do czasu. Dajcie znać, czy podobał Wam się ten film, czy podobał Wam się ten test i czy wypróbujecie ten sposób właśnie z chusteczkami Alterry. I czy Waszym zdaniem jest to eko sposób, czy nie? No tutaj marnujemy niby chusteczki, ale i tak bym ich nie zużyła, nie kupowałam ich specjalnie pod te loki, więc wiecie, można się tutaj kłócić w tej kwestii. Dajcie kciuka w górę, jeżeli chcecie zobaczyć więcej um, fajnych metod na kręcenie włosów i na ciepło, i w ekologicznie, czyli bez użycia ciepła. No i widzimy się już za tydzień w kolejnym filmie. Pa, pa!
Fill your cup. Hey girl, this is definitely love. Hey girl, hey girl. Brick by brick, brick by.